Wczoraj na kanale wrzuciłem materiał na temat Steam Machine. Jest to nowa konsola od firmy Valve, która ukaże się w przyszłym roku. Ten sprzęt będzie właściwie hybrydą konsoli oraz komputera PC, czyli podobny pomysł jak nowy Xbox od firmy Microsoft. Poznaliśmy wczoraj też specyfikację tego urządzenia i już zaczęły się pojawiać pierwsze komentarze sugerujące, że nowy sprzęt od Valve po prostu zarządzi na rynku, że PlayStation i nowy Xbox nie mają czego tam szukać, że nie mają szans. Ja oczywiście nie zgadzam się z tymi opiniami. Szczerze to uważam, że akurat Steam Machine będzie to maszyna, bardziej produkt niszowy, coś jak Steam Deck, czyli sprzeda się kilka milionów, ale na pewno nie pokona PlayStation, a może nawet Xboxa. Więc zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony MADZ i w dzisiejszym materiale zajmiemy się Steam Machine oraz konsolami PlayStation oraz Xbox. Tak jak mówiłem we wstępie, pojawiają się pierwsze komentarze odnośnie Steam Machine. Jest to ciekawy sprzęt na pewno, moim zdaniem trochę za słaby, jeżeli chodzi o tak zwane high power consoles, czyli moim zdaniem jest to za słaby sprzęt, żeby konkurować z PlayStation 6 czy nowym Xboxem, jeżeli chodzi oczywiście o wydajność, bo te maszyny będą dużo mocniejsze. Ale szczerze powiedziawszy, jeżeli cena będzie odpowiednio niska, to na pewno ten produkt znajdzie duże zainteresowanie. Dużo osób kupi, bo zaraz poruszę temat, dla kogo właściwie jest ta maszyna i dlaczego też Steam Machine średnio raczej będzie konkurowało z PlayStation, bardziej z Xboxem, szczerze powiedziawszy, bo akurat Microsoft chyba ma podobny pomysł na właśnie konsolę. Ale z drugiej strony Microsoft też trochę inaczej do tego podchodzi. Zaraz o tym wszystkim porozmawiam. Dobrze, to dla kogo właściwie Steam Machine jest? Moim zdaniem Steam Machine, jeżeli cena będzie odpowiednio niska, rozsądna po prostu, bo wiadomo, że w dzisiejszych czasach te sprzęty mało nie kosztują, więc ja nie wiem, jaka byłaby najlepsza cena. Szczerze, tak jak wspomniałem kiedyś, 2-2,5 tysiąca złotych za taką konsolę jeszcze przejdzie. Jeżeli pomyślą o czymś więcej, to tak średnio, ale moim zdaniem jest to konsola, sprzęt dla dwóch typów osób. Przede wszystkim dla osób, które i tak już grają na komputerach PC Ale często lubią sobie po prostu siąść z padem w rękach przy telewizorze i nie martwić się, że tak powiem, o podłączanie ogromnego kloca, jakim jest większość komputerów PC, bo mimo wszystko to jest mały, kompaktowy sprzęcik, który bez problemu się zmieści pod telewizorem, więc akurat tam pasuje. Oczywiście jest to Steam Machine, czyli cała biblioteka gier z komputerów PC będzie tam działać. Oczywiście nie mówimy tutaj o grach z Xboxa, czyli Xbox Play Anywhere nie zadziała, przynajmniej nie defaultowo. Oczywiście jeżeli zainstalujecie sobie tam Windowsa, to wtedy oczywiście bez problemu pójdą też gry z Xboxa, w sensie te Play Anywhere, prawda? Więc, ale na razie poruszajmy się w sferze tutaj tak zwanej out of the box, czyli to, co dostajecie zaraz po zakupie. Więc SteamOS dostaniecie, będzie można go używać też jako komputer podobno, więc będzie można sobie też podłączyć na biurku. I to jest właśnie drugi klient, że tak powiem, drugi typ klienta, dla którego ta maszynka może wydać się ciekawa. To może być świetny komputer też dla dzieciaków, dla młodzieży, nie za drogi, mało miejsca zajmuje na biurku i tak szczerze powiedziawszy nadaje się do wszystkiego, i do gier, i do korzystania z komputera jako zwykły komputer. Podłączysz sobie myszkę, będziesz grał bez problemu w te wszystkie Fortnite i w ogóle, bo chyba też da się w pewien sposób obejść pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o te gry. Więc wydaje mi się, że właśnie ten sprzęt będzie skierowany dla tych dwóch typów, czyli to i będzie konsola dla pecetowców, którzy chcą odpocząć od siedzenia przy biurku, a druga grupa to będzie dzieciaki, dla których akurat taki sprzęt mało zajmuje miejsca. Cena, jeżeli będzie odpowiednia, wtedy można używać tego i jako konsoli, i jako komputer, więc fajnie się to sprawdzi. Więc to jest moje zdanie i na pewno sprzedają tego z kilka milionów, może nawet ten sprzęt się lepiej sprzeda niż Steam Deck. Zobaczymy, bardzo możliwe, że tak będzie. No ale Steam Deck osiągnął chyba sprzedaż 4-5 milionów chyba max, to nawet jak sprzedadzą dwa razy więcej, to myślę, że dla Steam to będzie duży sukces, ale to nie mówimy tutaj o żadnych liczbach bliskich nawet PlayStation. Nawet ten bidny Xbox, który tak jest krytykowany za słabą sprzedaż, no to mimo wszystko już w tej generacji osiągnęli 30 parę milionów, więc nawet jakby Steam 10 się sprzedał, no to nie jest jakoś strasznie dużo, ale Steam nie dba o to, bo Steam zarabia głównie na oprogramowaniu, a nie na sprzęcie, a jako pierwsza konsola może być to ciekawe rozwiązanie, jeżeli cena będzie odpowiednio niska, jak powiedziałem. Teraz dlaczego ja uważam, i tak jak mówię, to jest moja opinia, więc jak to mówią, don't kill the messenger, Każdy ma prawo do swojej opinii. Moim zdaniem Steam Deck nie zagrozi ani bardzo Xboxowi, a tym bardziej PlayStation. To tak samo trochę jak Steam Deck niby miał zagrozić Nintendo, bo miał być lepszy, a okazało się oczywiście nieprawdą. Switch pierwszy sprzedał się w ilości chyba 100, prawie 50 milionów, prawie już teraz chyba dobija jakoś niedługo. Na pewno osiągnie niedługo 150 milionów, a Steam Deck 5. Więc tak, to, że coś jest bardziej dostępne, daje więcej opcji, nie zawsze się sprawdza, bo mimo wszystko ludzie są przyzwyczajeni po pierwsze do swoich marek, czyli jak ktoś jest fanem Nintendo, dalej będzie kupował urządzenia Nintendo, bo lubi pewne gry, których nie można dostać na Steamie. PlayStation tak samo, chociaż PlayStation teraz się dzieli swoimi grami na komputerach PC, więc dużo tych gier z PlayStation będzie działało teraz też na Steamie. To jest też właśnie jeden z tych powodów, który jest używany, że jako dlaczego nie warto już PlayStation kupować czy Xboxa, bo te wszystkie gry będą też na Steam, właśnie Steam Machine. Tak będą, ale to nie jest to samo, bo mimo wszystko ekosystem jest trochę inny. Druga sprawa jest taka, że no, porównywanie tego sprzętu, jeżeli chodzi o specyfikację, do konsol PlayStation 6 czy Xbox Series X, mimo wszystko, że ukażą się dopiero za 2 lata, ale Steam Machine ukaże się w przyszłym roku, więc, że tak powiem, odstęp pomiędzy premierą Steam Decka, nie Steam Decka, Steam Machine i nowych konsol od Microsoftu i Sony, no to będzie półtora roku, to wcale nie jest aż tak dużo. Więc zakładając, że obie maszyny od Sony i Microsoftu wystartują, zostaną wypuszczone pod koniec 2027 roku oczywiście, ale tak mi się wydaje, że tak będzie. To wiecie, tak na dobrą sprawę, my mamy tutaj sytuację, gdzie fani lubią ekosystem, mają zbudowaną jakąś bibliotekę gier, czy to na Xboxie, czy na PlayStation, więc większość ludzi się niespecjalnie będzie wybierało, że tak powiem, w inną stronę, tym bardziej, jeżeli chodzi też o Xboxa, Xbox będzie miał możliwość uruchamiania gier też ze Steama, więc szczerze powiedziawszy, no jako użytkownik, jako fan Xboxa, sam fakt, że te gry ze Steama działają w tym sprzęcie, nie będzie żadnym plusem lub minusem, ze względu na to, że ogrywanie gier ze Steama też będzie możliwe na tym nowym Xboxie. Więc ta kombinacja przywiązania do marki, jeżeli chodzi o PlayStation i o Xbox, plus zbudowana jakaś już biblioteka gier na PlayStation czy Xboxie, plus jeżeli chodzi o Xboxa, dostęp do tych gier ze Steama tak czy siak, więc w sumie to Xbox też będzie miał dostęp i do gier z Xboxa, i ze Steama, i między innymi przez Steama też do gier z PlayStation, więc szczerze powiedziawszy, tak nie za bardzo widzę sens, dla którego no, fan Xboxa, który planował do tej pory zakup tej konsoli nowej generacji, miałby nagle się przestawić na Steam, na Steam Machine. Nie ma za bardzo sensu, bo na tej maszynie gry z Xboxa, które on sobie gdzieś tam przez wiele lat nakupił, nie będą mu po prostu działać, jeżeli chodzi o Xbox App. Chyba że zainstaluje Windowsa. To się zgodzę, ale po raz kolejny mówię, ta maszyna nie jest wcale taka mocna i szczerze powiedziawszy wydaje się, że gry na Xboxie serii X zwłaszcza będą działać lepiej niż na Steam Machine, ze względu na to, że gry na konsolę ogólnie są lepiej zoptymalizowane, bo są optymalizowane pod jedną konkretną specyfikację. I tak wiem, że zaraz ktoś mi powie, a to na Steam Deck też są te gry, że tak powiem Steam Verified, czy Deck Verified, czy Steam Machine Verified, ale to nie jest to samo, co taka typowa optymalizacja pod konkretny sprzęt, pod konkretne rozwiązania. Może się mylę, zobaczymy, ale wydaje mi się, że tak nie będzie. To będą po prostu wersje pecetowe, które mają niestety swoje problemy. Zresztą ta architektura tej konsoli mimo wszystko bardziej jest bliżej pecetowi, bo ma mieć oddzielny, ma mieć dwa rozdzielne pamięci. Nie wiem, czy oni tam będą używać APU, chyba nie, tam w ogóle chyba mają też taki, że tak powiem, zestaw, oddzielny procesor, oddzielna karta graficzna, chip graficzny, no nie karta, bo to wszystko jest na jednej płycie oczywiście, ale to nie jest APU, więc z tego punktu widzenia też to trochę inaczej będzie działać. Ograniczenia, jeżeli chodzi o pamięć VRAM, 4K raczej to tak w tych mocniejszych grach nie uciągnie. Więc słuchajcie, moim zdaniem ta maszyna jest skierowana głównie dla użytkowników komputerów PC, którzy chcieliby mieć fajną taką PC-tową konsolę pod telewizorem, świetnie wygląda, nie grzeje się, oszczędna, łatwo podłączyć do telewizora, ma do tego kontroler zsynchronizowany, zresztą zakładam, że pewnie można też inne kontrolery podłączyć, bo Steam tego nigdy nie ograniczał, więc To będzie miało swoich odbiorców, ale nie sądzę, żeby bardzo aż tak konkurował, jeżeli chodzi o konsolę PlayStation i Xbox, zwłaszcza PlayStation, bo PlayStation ma naprawdę wielu dedykowanych takich oddanych fanów, którzy lubią to, co PlayStation im serwuje. Ja się nie dziwię, szczerze powiedziawszy, ostatnio coraz więcej odgrywam gier też na PlayStation i jestem zadowolony na moim PlayStation 5 Pro, więc słuchajcie, to jest po prostu jeszcze jedna maszynka, która raczej rozszerzy albo da więcej opcji, jeżeli chodzi o sprzęt na rynku komputerów PC, PC-owym. Nie sądzę, żeby aż tak bardzo rywalizował, żeby ten sprzęt rywalizował z PlayStation czy z Xboxem. Zresztą szczerze powiedziawszy, tak jak mówię, nowe konsole od Xboxa i PlayStation będą dużo, dużo mocniejsze, więc tutaj ta konsola też wysiada. Chyba że za 2-3 lata Steam czy Valve postanowi wypuścić odświeżoną wersję jakąś Steam Machine mocniejszą. Zobaczymy. W każdym razie, jakby nie było, fajnie, fajnie mieć opcję. Im więcej konkurencji, tym lepiej dla każdego, bo wtedy każdy się lepiej stara, jest rywalizacja, jeżeli chodzi o usługi, o funkcje, o specyfikacje i tego typu rzeczy, więc ja to widzę jako wielki plus i oczywiście mam nadzieję, że wpłynie to też później na cenę jakoś, no chociaż przy obecnych cłach i ogólnie w wojnie handlowej, jeżeli chodzi o Chiny, Stany Zjednoczone, Europę i w ogóle niestety te ceny to pewnie tak czy siak będą wysokie. Ale dobra, to chyba tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło, dajcie mi znać, co wy na ten temat myślicie i zapraszam do następnego materiału. Cześć!